Kolejny piękny dzień. Witamy na przedwiośniu w rejonie Środy Wielkopolskiej, powiat średzki. Jesteśmy niedaleko miejscowości Dębicz, Dębiczek. Gospodarstwa z Orzeszkowa, z rodziny Kaźmierczak, z gospodarstwem, z którym jesteśmy od samego początku, a nawet bym powiedział, że jeszcze znacznie wcześniej współpracowaliśmy, gdzie zanim powstała nasza firma. Przygotowanie gleby, jak widzicie w tym gospodarstwie poplony są uwielbiane, lubiane, rzodkiew oleista, facelia, słonecznik, takie trzy mieszanki z reguły wysiewamy tu od wielu lat po żniwach. W zeszłym roku rosła tu pszenica, po pszenicy był zasiany poplon. Zobaczmy, jak pan Janek orze. Bez nawigacji, stare, wdzięczne oko pana Janka. Przepraszam za stare, doświadczone miałem na myśli. Powiem wam szczerze, że troszkę mu dzisiaj zazdroszczę. Uwielbiam też raz po raz, mogliście często też widzieć te nagrywki, jakieś wrzutki, relacje. Uwielbiam, można tak szczerze powiedzieć, odprężać się tym sprzętem. Właśnie, orka wiosenna. Dużo komplikacji z różnymi przepisami dotyczące <laughs> ekoschematów, ale zobaczmy, jaka struktura gleby. Ta pszenica w zeszłym roku skończyła się plonem 9 ton. Ale fajna struktura gleby. Pole ma, jeszcze pamiętam, ale chyba niecałe 10 hektarów. I na tej pierwszej części z lepszą strukturą gleby zasiejemy około 4-5 hektarów cebuli. Cebuli z siewu, a w rejonie Środy Wielkopolskiej cebula z siewu jest to coraz trudniejsze warzywo do prowadzenia. Pole niecałe 10 hektarów. Od tej części będziemy to też bardzo często Wam pokazywać. Co jakiś czas ja będę też pryskał, robił te relacje jak dawniej. Tam na gorszej części, gdzie mamy więcej frakcji pylistych, gleby lekkiej, będą posadzone ziemniaki jednoetapowe. Toż jednoetapowo, za jednym przejazdem. Też to będziemy Wam pokazywać. Pokaż jeszcze orkę, którą wykonuje doświadczony operator pan Janek. Marki, których chyba nie trzeba przedstawiać, co? Jelonek, John Deere, Pług Kuna.
No właśnie. Ech. Orka wiosenna. Co powiecie? Jakie będą komentarze pod spodem, pisać wasze odczucia? No ale faktycznie tutaj w tym gospodarstwie, gdzie w tym roku będzie 135 hektarów ziemniaka i około 30 hektarów cebuli, orka odgrywa bardzo ważną rolę. Humifikacja resztek pożniwnych, łatwiejsza walka z chwastami. Dużo kombinacji kiedyś, dużo też robiliśmy testów. To jest nasz wspólny, chyba już od 2019 roku tu jesteśmy, zanim jeszcze powstała nasza firma. Zobaczcie, ile sezonów razem. I wiele też z właścicielem, z Darkiem testowaliśmy. Część ziemniaków była na pługu dutowym, część ziemniaków była na podorywce, część ziemniaków na orce i powiem Wam szczerze, że ziemniak, ta roślina, która uwielbia powietrze i odpowiednie profesjonalne przygotowanie gleby, głęboka, pulchna uprawa, no jednak ta orka i ziemniak to jest coś, co się scala i ziemniak w systemie orkowym, tradycyjnym wygrywa zawsze tu od lat. Nadal cały czas testujemy, nadal się bawimy. No i ta uprawa orkowa, jeśli chodzi o ziemniaka oczywiście, wygrywa. Wygrywa humifikacja resztek pożniwnych, mniejsze problemy z chwastami, mniejsze problemy nawet z szkodnikami. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Będziemy Wam pokazywać. Ja też osobiście będę tu też pryskał i będzie tych informacji coraz więcej. Przygotowanie gleby, no tutaj można powiedzieć, że <laughs> z wyjątkiem tej orki wiosennej, podejście jest naprawdę mega regeneracyjne. Pszenica, ścięta słoma, potem uprawka z posianym poplonem. Z reguły są to trzy rośliny wymieszane razem. Każdego gatunku po około 8 kg poplonu. Facelia, rzodkiew oleista i słonecznik. Tutaj te poplony wygrywają w tym gospodarstwie. Od wielu lat to obserwuję i naprawdę fajnie się to sprawdza. Zobaczcie, mamy tą masę. Przygotowanie gleby, właśnie, powiedzmy o tym przygotowaniu gleby. Dziś mamy piątek, 6 marca, tak? Jak się nie mylę. 7, tak? A, jutro Dzień Kobiet. Dzień Kobiet, Dzień Kobiet, niech każdy się dowie. Pamiętam taką piosenkę z gimnazjum czy z podstawówki, chyba z podstawówki bardziej. Jutro Dzień Kobiet, zobaczcie. To dla miłych pań, które też coraz częściej nas oglądają, które interesują się produkcją, regeneracją gleb, tym, co to znaczy śledzialność warzyw i tak śledzialność produktów. Drogie, drogie panie, wszystkiego najlepszego z okazji jutrzejszego waszego święta.
Ale jak to obejrzą, to będzie wczoraj, czyli wczorajszego.
Tak, czyli jak to obejrzycie, wszystkiego najlepszego z okazji waszego wczorajszego święta i miłej kawy niedzielnej spędzonej w gronie tych waszych wspaniałych panów. <laughs> Okej, dobrze, troszkę, ale fajnie dzisiaj naprawdę jest ten dzień wspaniały. Często jesteśmy na Środzie Wielkopolskiej. Ja to też bardzo powtarzam, że ten rejon to jest taki mój drugi dom i nie wstydzę się tego mówić. Wiele gospodarstw, wiele pól, które znam, tam też często nagrywaliśmy selera, tam też podlewałem te pola. Ach, ziemia średzka to jest mój drugi dom. Nie ukrywam, że tak często mówię, dlatego też często z tej ziemi średzkiej, z rejonu Środy Wielkopolskiej robimy bardzo dużo relacji. Mamy tutaj coraz większą rzeszę zadowolonych klientów, to jest najważniejsze i faktycznie mam słabość <laughs> tutaj do tego terenu. I dzisiejsze słońce i pogodny dzień dają <laughs> jeszcze większego powera. Ale dobra, otwórzmy szafę i mówmy do rzeczy. Przygotowanie gleby. Mamy zapowiadane ochłodzenie. Od 13 do 16 marca można się spodziewać na szczęście jakichkolwiek opadów, czy to deszczu, czy może deszczu ze śniegiem. Temperatury mają nagle spaść. I po tym ochłodzeniu w tym gospodarstwie myślę, że około 22-25 marca, tak sobie planujemy po rozmowie z właścicielem, zacząć siewy cebuli. Oczywiście jeśli chodzi o sadzenie ziemniaka, czekamy za tą prawdziwą, wygrzaną glebą. Będziemy też Wam pokazywać sadzarkę strukturalną, nową, którą zakupiło gospodarstwo. Będziemy też pokazywać ten sadzenie ziemniaka w jednym przejeździe. Będzie to też robił ten ciągnik, który będzie wyposażony w bronę aktywną. My też jako Grupa Sobecki będziemy Wam pokazywać naszą sadzarkę. Może jeszcze nie tak mocno skonfigurowaną jak tutaj, ale będziemy mieli dużo, dużo porównań, dużo wiedzy, różne zaprawy i chemiczne, i biologiczne. Ten zasób wiedzy na naszym kanale, który pokazujemy, który chcemy Was też pokazywać, Uprawę Warzyw jako Facebook, czy kanał Jakub Sobecki Doradztwo. No właśnie, przygotowanie gleby. Tak. Będziemy tu jeszcze wysiewali na pewno kredę. Z reguły w tym gospodarstwie jony wapnia mamy fajnie wyregulowane. Aż nawet te zasobności w niektórych działkach są aż za wysokie. 5000 jonów wapnia, 6000 jonów wapnia. To już też trzeba skupić się na tym, jak już w drugą stronę nawet to zakwasić. I przy takim wysokim pH, gdzie często jest 7, 7,2, 7,5 i jony wapnia są 5-6 tysięcy, trzeba też pamiętać, że w czasie sezonu wegetacyjnego, w czasie wegetacji często musimy myśleć o zasilaniu roślin mikroelementami, czyli tych zabiegów mikroelementowych, jeśli chodzi o mangan, molibden, cynk, powinno być więcej, powinno nawet wykonywać się to raz w tygodniu, jeśli chodzi o pobieralność, tak? Zobaczcie, cały czas wysokie zasobności, niskie zasobności, cały czas najważniejszy To, o czym mówimy. Mówimy o glebie i jej przygotowaniu. Orka wiosenna, 7 marca. W ochłodzeniu, które nadejdzie prawdopodobnie około 13-15 marca, po ochłodzeniu tutaj wykonamy włókę, wysiejemy nawozy, na pewno będzie potrzebna kreda, bo akurat tu w tym miejscu te jony wapnia są niższe, około 1000. Jeśli chodzi o dobre rezultaty w cebuli, to jest znacząco za mało. Naprawdę aż mnie kusi, żeby tam wsiąść, wygnać pana Janka z tego fotela i chciałbym to zrobić ja. To jest coś, co... no właśnie, to jest coś, co często możemy dzięki Wam, pracując z Wami, realizować swoje marzenia. To jest zakupy sprzętów, wymiany sprzętów, czy to używanych, czy nowych. Ktoś kiedyś mądry powiedział, że najtrudniejsze dla każdego faceta jest pierwsze 40 lat dzieciństwa i w przypadku właśnie takich zabawek, no wow, to jest coś, co <laughs> uwielbiam też robić, dlatego również w tym sezonie będę Wam pokazywał od praktyka dla rolnika, jak często też wsiadam w sprzęt, jak często też pryskam, a tutaj w tym gospodarstwie będę się starał, żeby większość zabiegów, tak jak od wielu, wielu lat, było wykonywana przeze mnie. Będzie to trudne, <laughs> bo 30 hektarów cebuli chyba w 8 kawałkach, no ale cóż, poradzimy sobie. Przygotowanie gleby. Po tej orce, jak ona osiądzie, obeschnie, wysiejemy część nawozów. Sól potasowa już była wysiana na początku stycznia. Po tej orce wykonamy włókę i po włóce wysiejemy nawozy i dopiero agregat pod kątem siewu cebuli damy tego samego dnia, kiedy będziemy planować siew cebuli. Z reguły przy doświadczeniu Dariusza, które jest nieodzowne, bo 30 lat uprawia blisko cebulę, tak? Te siewy końcówki marca robimy tutaj w większości tylko odmiany pod kątem wysokojakościowym. W większości to trafia do potężnych dystrybucji, które kooperują z znanymi sieciami. Aczkolwiek w tym roku będzie tu też kroket z Bejo, który już testowaliśmy kilka lat temu, i Iroko. Na tych polach trudnych z wysoką możliwością wystąpienia prawdopodobieństwa różowienia korzeni czy fuzarium umiejscowimy Iroko i kroket. Na innych polach, tych mniej podatnych, damy tutaj odmiany typowo jakościowe w typie Rixburger do długiego przechowywania. Powiedzieliśmy o czym. Widzimy dzisiaj, robimy tu orkę. Później za około tygodnia zrobimy tutaj włókę, wysiejemy kredę, polidap jako fosforan amonu, żeby uzupełnić azot i fosfor, agregat, Nie bronę aktywną. To jest to moje działania tutaj też w tym gospodarstwie, w tym rejonie pozwoliły na to, żeby wycofać się z brony aktywnej na tych glebach. Ta brona aktywna, czy rototiller, jak różnie nazywacie, rozpyla zbyt mocno glebę. Gdy przychodzi później okres zimnej i mokrej wiosny, mamy problem z zabetonowaniem się gleby. Zobaczmy jeszcze raz. Sprawne oko pana Janka, prościutko, bez nawigacji. Mocna, porządna orka. Zapach ziemi. Och, któż to doceni? Jak ona pachnie, jak ona rodzi, jak ona nikomu nie szkodzi. To coś więcej jak robota, to miłość, to pasja, którą można poszerzać i cały czas udoskonalać dzięki pracy z Wami. To jest bardzo, bardzo ważne. WK po WC tego samego dnia, nie wcześniej, będziemy uprawiać agregatem, który nie rozpyla. Ta jazda musi być dość wolna, niezbyt szybko, żeby zachować strukturę gruzełkowatą. Często też widzicie, jak ustawiamy siewnik, tak żeby wyszły nam charakterystyczne dołeczki, domeczki, żeby nasionka były umiejscowione w tym zaniżeniu. To jest dla mnie bardzo ważne. Jak podejść do pierwszego zabiegu? Często już pytacie, Jakubie, jak podchodzisz do pierwszego zabiegu herbicydowego? No właśnie, tutaj w tym gospodarstwie będzie w tym roku 30 hektarów cebuli, 135 hektarów ziemniaka. W ziemniaku nie ma z reguły to znaczenia, jeśli chodzi o łączenie różnych fajnych rozwiązań herbicydowych, czy to lekka ziemia, czy mocna, tutaj nie widzimy jakichś wysokich fitotoksyczności. W przypadku cebuli ona jest bardzo wrażliwa. No mamy tutaj naprawdę, musimy być ostrożni. Gleby lekkie, często czwarta B, niskie jony wapnia powodują to, że mamy problem z herbicydami, z tym, że one często na takiej frakcji pylistej, na glebach lekkich działają intensywniej. W tym roku zmieniamy też tutaj trochę podejście. Zaczniemy od jeszcze niższych dawek pendimetaliny, aklonifenu i patrząc na prognozę długoterminową, gdzie spodziewamy się długiego okresu posuchy, zastanawiam się nad jeszcze kolejną substancją, trzecią substancją. Chcę dołożyć odrobinkę prosulfokarbu. Oczywiście to będzie wszystko wzmocnione dobrym adiuwantem doglebowym. W naszej oferty sobeckisklep.pl będzie to Solitera. A na końcu tego filmiku po wpisaniu kodu rabatowego Jakub5 wyskoczy Wam rabat 5%. Co warto uwzględnić w zakupach? Adiuwant doglebowy Solitera. Będziemy starali się jak najczęściej, najpóźniej co tydzień co tydzień robić Wam materiał z tej okolicy. Tak, tu na połowie tego pola będziemy mieli cebulę z siewu, którą będziemy nadzorować i ziemniaka. Tak? Tam, gdzie jest gleba lżejsza, idziemy z ziemniakiem, gdzie jest znacznie lepsza struktura gruzełkowata, wyższe zasobności, idziemy w cebulę. Cebula z siewu typowo jakościowa w tym gospodarstwie, zawsze liczy się jakość. Ta cebula trafia przez kooperatorów do znanych sieci. Co jest problemem tu, w tym rejonie Środy Wielkopolskiej, kiedyś znanym, wspaniałym z wielu producentów cebuli? Różowienie korzeni, Fusarium oxysporum i wciornastek. Tak? To jest coś, co naprawdę strasznie zaniża poziom produkcji w tym rejonie. Patrząc na pogody długoterminowe, a naprawdę wydaje się, że chyba się sprawdzą, długi okres posuchy, wyższe temperatury od norm mogą generować te problemy. Dlatego też wbijajcie nasz pakiet antyfuzarium, który warto zastosować przed siewem. Pryskamy kultywator, czyli robimy uprawkę i za tym zaraz idzie siew. Naprawdę, jeśli jeszcze nie wierzycie w takie tematy, musicie też być dla siebie testerami, sprawdzać nas czy inne firmy. Jeśli pole ma 4 hektary, zróbcie sobie może na razie jeden przejazd opryskiwaczem. Jeśli ma 10 hektarów pole, zróbcie sobie 2 hektary. Dlatego zobaczycie też różnicę, po co idziemy w biologię. Po to, żeby uaktywnić to, co często jest w waszej ziemi, ale się uwstecznia. Uwsteczniające się formy fosforu, również i potasu, to jest bardzo ważne. Łączymy kilka produktów razem. Na naszym sklepie sobeckisklep.pl wpisując pakiet antyfuzarium macie 4 produkty razem na 3 hektary. Po co je aplikujemy? Zyskując mocniejszą masę korzeniową, tak? Tutaj mamy też wydłużenie wegetacyjne, które widać gołym okiem, indukcję odporności, mocniejszy system korzeniowy. Jeśli mocniejszy system korzeniowy, to większa indukcja odporności, tak? Jeśli mocniejszy system korzeniowy, to wyższa tolerancja na te najtrudniejsze choroby, różowienie korzeni i fusarium oxysporum. To jest bardzo ważne. Mamy też sprawdzone rozwiązania, jeśli chodzi o walkę z wciornastkiem. Dobrze wiecie, że przy współpracy z nami, nie handlując chemią, zalecamy to, zalecamy chemię, bo nie dajmy się zwariować. Do profesjonalnej produkcji żywności chemia jest potrzebna, ale należy nauczyć się jej stosowania na nowo. Po co stosować pełne dawki różnych mikroelementów stworzonych typowo na produktach chemicznych, gdy jest słońce dość wysoko, gdy jest gorąco i sucho? Po co stosować pełne zabiegi fungicydowe w pszenicach, zbożach czy w rzepakach, jeśli mamy zapowiedź trudnych warunków atmosferycznych? No właśnie.
Dlatego my jesteśmy na to odpowiedzią. Fajne, ciekawe pole w rejonie miejscowości Dębicz, Dębiczek, gmina Dominowo, powiat średzki, Środa Wielkopolska, moje <laughs> miejsce na ziemi. Wiele lat już tutaj się kręcę i naprawdę cieszę się, że będziemy mogli kolejny sezon z tego gospodarstwa pokazywać Wam wspaniałe relacje, błędy czasami, jakieś małe porażki, ale myślę, że przeważają sukcesy. Pole 10-hektarowe, na połowie cebula, na drugiej części ziemniak, także będzie się tu działo, będą nagrywki. Do zobaczenia i jeszcze raz moje szanowne, drogie panie, wszystkiego najlepszego z okazji waszego wczorajszego święta. Niech każda z Was będzie uśmiechnięta i z tym uśmiechem na twarzy wpisujcie na nasz sklep sobeckisklep.pl Jakub 5. Wyskoczy rabat.